Numer cztery. Od renomowanej firmy Grohe, ta bateria umywalkowa wyposażona jest w specjalną technologię oszczędzania wody i energii. To idealne rozwiązanie dla tych, którzy kochają design i zależy im na wygodnym produkcie. Technologia EcoJoy zmniejsza przepływ wody do pięciu i siedmiu dziesiątych litra na minutę, co pozwala zaoszczędzić pięćdziesiąt procent wody. Jest to zdecydowanie idealny mikser dla osób, które chcą ograniczyć zużycie energii bez utraty jakości. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer trzy. Ta bateria umywalkowa jest bardzo uniwersalna, ponieważ nadaje się zarówno do umywalki, jak i do bidetu. Pod względem stylistycznym jest to bardzo prosta bateria, która bez problemów pasuje się w każde otoczenie. Instalacja jest jednootworowa, to znaczy baterię umywalkową montuje się na umywalce, a nie na ścianie czy zlewie. Jest bardzo praktyczna, ponieważ można regulować temperaturę wody za pomocą dźwigni. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer dwa. Ta elegancka bateria umywalkowa z wodospadem z pewnością doda Twojej łazience dodatkowego stylu. Wykonana z mosiądzu bateria umywalkowa jest wysokiej jakości, solidna i wyjątkowo dobrze wykonana. Jest łatwy w montażu nawet dla osób niedoświadczonych. Nowoczesny i funkcjonalny, ma doskonały stosunek jakości do ceny i nie zawodzi. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer jeden. Jest to bateria umywalkowa, którą można obsługiwać za pomocą dźwigni, co zapewnia wygodną i precyzyjną regulację wody. Jest elegancki, wykonany z chromowanego mosiądzu, wysokiej jakości i trwały. Firma Grohe, lider w branży baterii umywalkowych, stworzyła produkt o nowoczesnej architekturze i ekskluzywnej technologii, która gwarantuje wysokie standardy jakości mieszania dla baterii umywalkowej odpornej na zarysowania i kamień. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie.